Cześć, z tej strony Daniel z kanału Upadły Bankowiec T V. W dzisiejszym materiale pokażę Wam moje top dziesięć gier wszechczasów. Ten materiał powinien się ukazać w ubiegłym miesiącu, ale po prostu nie miałem czasu, żeby nagrać go wcześniej. Teraz znalazłem chwilę i, e, no i oto jest. Tak więc lecimy. Miejsce dziesiąte. Z miejscem dziesiątym miałem spory problem, ponieważ chciałem tutaj, miałem dwie gry, które bardzo chciałem upchnąć w tym top dziesięć, ale po prostu zabrakło mi miejsca. Dlatego pomimo tego, że gry się bardzo różnią od siebie, miałem spory, spory problem z wyborem tego, które powinno się na dziesiątym miejscu znaleźć. I na tym miejscu nie znalazł się Kingdom Death Monster, który niestety się nie zakwalifikował do mojego top dziesięć gier wszechczasów, ale za to znalazł się tutaj Clash of Cultures w oczywiście edycji monumentalnej. O tej grze już wspominałem, kiedy ustawiałem moją topkę dziesięć gier ubiegłego roku, dlatego teraz tylko jeszcze szybko przypomnę, że Clash of Cultures to jest sporych rozmiarów gra cywilizacyjna. Jest to cztery iks pełną gębą, bardzo ładnie wykonany, w którym mamy asymetryczne frakcje, w którym mamy bardzo duże drzewko technologii, w którym możemy handlować, walczyć z barbarzyńcami, walczyć z piratami, tworzyć cuda świata, rozbudowywać nasze miasta, walczyć z innymi, e, z innymi graczami. E, po prostu, jeśli ktoś lubi gry cywilizacyjne, jeżeli ktoś lubi gry cztery iks, które nie zajmują tak jak Twilight Imperium, e, zdecydowanej, powiedzmy, że połowy dnia, to Clash of Cultures dodatkowo jeszcze, jeśli jeszcze lubicie historię, ponieważ tutaj się właśnie tymi starożytnymi bardziej nacjami będziemy, będziemy się wcielać w przywódców tych starożytnych nacji, będziemy je prowadzić, to Clash of Culture, Clash of Cultures jest jak, jak najbardziej grą dla Was. Na miejscu dziewiątym nieśmiertelny klasyk, na którego reedycję czekam i która powinna chyba dotrzeć do mnie w czerwcu, około czerwca. Tak więc gra, w której rzucamy kośćmi i te kości warunkują to, co możemy zrobić. A co chcemy robić? To chcemy rozbudowywać nasze włości w, nie pamiętam, czy siedemnastym, czy też osiemnastym wieku. E, tak więc są to Zamki Burgundii. No tak jak wspomniałem, jest to klasyk, jest to gra, którą my lubimy, dlatego że jest szybka, e, ma bardzo eleganckie zasady, bardzo proste zasady, jak się już z nimi e, człowiek zapozna. No a ponadto pozwala nam sporo, sporo pokombinować, zawiera taką dozę losowości, na którą można wpływać, którą ja, ja po prostu lubię. Tak więc pomimo tego, że gra wygląda paskudnie, gdyby nie reedycja, i tak by się znalazła w tym gronie top, top dziesięć gier. No a teraz jak wreszcie dostanę w swoje ręce zamki, które wyglądają tak, jak powinny wyglądać, no to może jak kiedyś zrobię drugą wersję tej listy za kilka lat, to zamki być może znajdą się na niej jeszcze, jeszcze wyżej. Zamki Burgundii, miejsce dziewiąte.
Na miejscu ósmym jedna z dwóch potężnych gier dwuosobowych. No dobra, można w te gry zagrać nawet do czterech graczy, ale nie oszukujmy się, to są gry, w których się powinno siadać jeden na jednego. E, obie te gry e, reprezentują, może tak opisują historię w świecie wielkich marek, tak? Czyli mamy jedną, którą jest oczywiście Wojna o Pierścień, drugą jest Rebelia. Ja posiadam obie te gry, stwierdzam, że obie są świetne, ale do mnie bardziej przemawia Wojna o Pierścień. Pomimo tego, że dostrzegam, na, w których e, obszarach Rebelia jest lepsza, ale ja po prostu jestem fanem Władcy Pierścieni, Władcy Pierścieni zaznaczam, e, książkowego i oczywiście jak najbardziej filmowego. Tak więc Wojna o Pierścień znalazła się u mnie na miejscu ósmym, ponieważ każda rozgrywka tworzy historię, o której można opowiadać. E, jakbyśmy pisali po prostu, pisali książki, e, swoją wersję, swoją wersję tych wydarzeń, które się odbywają w Śródziemiu. Tak więc mamy epickość, epickość po prostu się wylewa z tej gry, gigantyczne bitwy, tak? Bitwy gigantycznych armii, w których się ścierają różne narody, narody, polityka, zagrywanie bardzo ciekawych kart, które są bardzo związane z historią, która działa się we Władcy Pierścieni. No mi po prostu niczego więcej do, do szczęścia nie potrzeba. Tak więc Władca Pierścieni na miejscu ósmym. Na miejscu siódmym jedyna w tej topce gra z aplikacją, gra osadzona w świecie Lovecrafta i jest to oczywiście Posiadłość Szaleństwa. Gra przesycona po prostu klimatem Cthulhu. Gra, w której wcielamy się w badacza i w zależności od tego, jaki scenariusz wybierzemy, staramy się rozwiązać, rozwikłać określoną zagadkę. Po drodze będziemy się oczywiście spotykać, będziemy spotykać, może tak nie się spotykać, będziemy spotykać określonego rodzaju przeciwników, będziemy mogli popaść w obłęd, będziemy rzucać czary, zbierać przedmioty, rozwiązywać różne zagadki poboczne. Gra sentyment, mam do niej tak, bardzo duży, bardzo duży sentyment, zawsze do niej chętnie usiądę, najlepiej w takim gronie, które naprawdę czuję, czuję ten klimat. Tak więc według mnie ta gra zasługuje na siódme miejsce w mojej topce gier wszechczasów. Na miejscu szóstym gra Euro, w której będziemy się starali steraformować czerwoną planetę. Czyli mamy tutaj oczywiście do czynienia z terraformacją Marsa. Ja wiem, że to jest pasjans, ja wiem, że on nie każdemu podchodzi, ale mi się ta gra bardzo podoba, mam z nią bardzo miłe wspomnienia. Ilość dostępnych korporacji, ilość dostępnych kart, które zwłaszcza wprowadzają te dodatki oficjalnie wydane, bo z nieoficjalnie wydanymi się nie bawię, po, po prostu sprawia, że według mnie żywotność tej gry jest bardzo duża, że zawsze możemy coś innego sobie postarać, starać się osiągnąć w tej grze, może, może inaczej, że sta- możemy starać się osiągnąć zwycięstwo w troszkę, w troszkę inny sposób. Gra nie należy do najładniejszych. Big Box troszkę poprawił tą sytuację, sprawił, że chociażby plansza nie wygląda już tak, powiedzmy, że odstraszająco. No ale znowu mi, mi to nie przeszkadza. To jest gra, jak stwierdziła kiedyś moja żona, w którą będziemy grali do emerytury i faktycznie ona co jakiś czas ląduje na stole i nadal bawimy się przy niej tak, tak samo dobrze. Tak więc na miejscu szóstym Terraformacja Marsa. Na miejscu piątym Deck Builder, który również jest wyścigiem, czyli staramy się jak najszybciej wejść do leża smoka, tudzież e, jakiegoś wielkiego pająka, czy też małpy, wykraść jak najlepsze, jak najcenniejsze skarby, no i oczywiście ujść z życiem. Mowa o Brzdęku, Nie drażnij smoka, razem z, z dodatkami wydanymi do podstawki, chociaż katakumb jeszcze, jeszcze nie mam. Dlaczego ta gra nam się tak podoba? Mamy tutaj fajny deck building, mamy płynną rozgrywkę, mamy emocje, podczas których losujemy kosteczki z worka. Gra jest ładnie wykonana, bardzo fajnie przemyślana i jest dla nas takim gatewayem, który wprowadza nowych graczy w hobby. Często ląduje na stole, tak więc zasługuje według mnie na miejsce w top dziesięć gier wszechczasów. Na miejscu czwartym największy cztery iks w galaktyce, czyli Twilight Imperium. Gra, która w samej podstawowej wersji oferuje nam siedemnaście różnych ras. Gra, która pozwala nam już przed rozgrywką zacząć planować, co robić, ponieważ e, możemy wybrać sobie wariant, w której, a nawet powinniśmy według mnie, w której e, budujemy sami mapę. E, gra, która, e, w której równie dużo dzieje się nad stołem, jak i na stole, ponieważ tutaj dyplomacja, polityka, układy, układziki, handel i przekupstwa są na porządku dziennym i są po prostu wymagane do tego, żeby wygrać. Gra jest duża, jest ogromna, jest po prostu... Jeśli zasiadamy do tej gry, to jest wielkie święto, tak? Czyli siadam do gry i już wiem, że cały dzień spędzę nad Twilightem. Chyba więcej tutaj nie muszę dodawać. Kto nie wie, jak gra wygląda, może oczywiście zobaczyć jeden z moich filmików, ale chyba nie wiem, czy są jeszcze ludzie, którzy nie wiedzą, jak Twilight wygląda. Tak więc Twilight Imperium, miejsce czwarte. Na miejscu trzecim Euro, które dzieje się w okolicach, jeśli dobrze pamiętam, osiemnastowiecznego Birmingham i jest to Brass. Brass Birmingham. Gra, która urzekła mnie od samego początku. Ona ma tak fajnie przemyślane zasady, możliwość rozbudowania przez nas naszej sieci połączeń, naszych różnego rodzaju zakładów produkcyjnych, kopalń, browarów. No po prostu od razu mi się to spodobało. Dwie ery, czyli mamy erę kanałów oraz erę, erę kolei, w których musimy zwracać uwagę na różne rzeczy. Następnie konieczność ciągłego dostosowywania się do tego, co robią inni gracze.
Po prostu świetna, świetna gra. Świetna gra, która sprawia, że mój mózg paruje po tym, jak rozgrywka się skończy, ponieważ w pewnym momencie dochodzi naprawdę do takiego liczenia, że o, czy mam położyć tu połączenie, tu połączenie, zwłaszcza na koniec gry, co mi się bardziej opłaci. E, czy mam stawiać ten browar, kiedy ktoś może mi go ukraść i zapewne to zrobi, jeżeli będzie miał taką okazję. E, dużo, dużo myślenia, dużo kombinowania, bardzo, bardzo przyjemnego. Ta gra, tak jak wspomniałem, e, zachwyciła mnie od samego początku, nadal mnie zachwyca, nadal do niej chętnie siadam. No i poza tym wygląda też, też bardzo, bardzo ładnie. Brass Birmingham otwiera top trzy na miejscu trzecim. Na miejscu drugim gra, do której mam bardzo duży sentyment, jest to karcianka, którą gram już od dziesięciu, nie wiem, dwunastu, może nawet trochę więcej lat. Jest to gra osadzona w świecie Warhammera, ale tym starym świecie, czyli lepszym niż Age of Sigmar, według mnie. I jest to Warhammer Inwazja. Tak więc jest to, to był, może tak, to jest live card game, który umarł, tak? Tam doszło do problemu z licencją, mniejsza z tym, ale oczywiście jeszcze dodatki są dostępne na rynku, oczywiście nie wszystkie, nawet w sklepach, chyba podstawka też jest jeszcze w sklepach dostępna. Gra jest, może tak, ja udało mi się zebrać, nie wiem, z tysiąc pięćset, tysiąc sześćset kart na ten moment i właśnie przez to wydaje mi się, że ta gra mi się nigdy nie znudzi, ponieważ możliwość tworzenia różnych talii, różnych kombinacji, synergii, tak, połączeń pomiędzy różnymi kartami sprawia, że no naprawdę nie wiem, ile musiałbym w nią grać, żeby wykorzystać wszelkie dostępne, dostępne możliwości. Czyli mamy tutaj szybką grę pojedynkową, chociaż dodatek, jeśli dobrze pamiętam, Kataklizm wprowadza możliwość gry na więcej graczy, ale nie oszukujmy się, to jest głównie gra jeden na jeden, dość szybka, powiedzmy, że dwadzieścia minut, trzydzieści minut około zajmuje rozgrywka. Gra jest wprost przesycona <laughs> negatywną interakcją, jest tak negatywna, że niekiedy niektórym graczom mogą puścić nerwy, bo można ich tak gnoić, że tak powiem, jeśli mamy, jeśli dobrze nam dojdą karty, jeśli fajnie się rozbudowaliśmy, czyli naszym zadaniem jest po prostu spalenie stolicy naszego, naszego przeciwnika, spalenie dwóch z trzech stref jego stolicy. Gra, tak jak wspomniałem, bardzo dynamiczna, bardzo fajna. Jeżeli ktoś jeszcze nie grał, a ma okazję, to naprawdę, naprawdę polecam spróbować. Warhammer Inwazja, miejsce drugie. Na miejscu pierwszym gra cywilizacyjna bez planszy. Ta cywilizacja poprzez wieki. Gigantyczna gra, w której zaczynamy od antyku do e, współczesności, może tak, w której od antyku do współczesności rozwijamy naszą cywilizację. No i czego tutaj nie ma? Kolonizacja, e, rozbudowa oczywiście naszych wojsk, rozbudowa naszych budynków publicznych, naszych kopalni, e, możliwość rozwoju naszej armii, zawierania układów z innymi graczami, prowadzenia wojen, najazdów. No naprawdę jest tego sporo i ponadto jest to wszystko bardzo fajnie przemyślane. Pomimo tego, jak gigantyczna jest to gra, wszystko wydaje się logiczne w tej rozgrywce. Tak więc jak poznacie tak zasady podstawowe, To z czasem, jeśli no, oczywiście będziecie chcieli tworzyć bardziej, robić bardziej skomplikowane akcje, no to zauważycie, że faktycznie to wszystko tutaj do siebie pasuje. Cywilizacja poprzez wieki to jest według mnie najlepsza gra cywilizacyjna, która do tej pory się ukazała, przynajmniej z tych, które ja grałem. Jest to gra, oczywiście, w którą gram z dodatkiem Cuda i Liderzy, ponieważ on wprowadził bardzo fajny powiew świeżości, bez dodawania jakiejś losowości, tak? Ponieważ możemy sobie wybrać określoną liczbę liderów, do której wszyscy gracze mają dostęp już na początku rozgrywki. Nie wiem, to chyba wszystko, co tutaj mogę o tej grze dodać, bo mógłbym o niej mówić przez następne dziesięć minut, a to nie jest celem tego materiału. Tak więc na miejscu pierwszym, niezmiennie dla mnie od lat, top, w mojej topce gier wszechczasów, Cywilizacja poprzez wieki. Teraz już wiecie, jaka jest moja topka gier wszechczasów, tak więc podzielcie się ze mną w komentarzach tym, co Wy uważacie za swoją grę wszechczasów, tak? Może jedną grę, może trzy gry, może dziesięć, jak chcecie. Na pewno chętnie się z nimi zapoznam, zobaczę, może znajdę tam jakieś tytuły, w które jeszcze nie grałem, o których jeszcze nie słyszałem, kto wie, e, które mnie zainteresują i również dołączą do mojej kolekcji. Dzięki za obejrzenie materiału i do usłyszenia.